Cześć, mam na imię Eliza i jestem autorką książki o bardzo kontrowersyjnym tytule Jestem bogaczem. Ten tytuł przyprowadził do mojego życia bardzo piękną grupę ludzi, przyjaciół, którzy tak jak ja kiedyś, dzisiaj poszukują przestrzeni wolności finansowej. Przyprowadził także grupę, na szczęście dużo mniejszą, ludzi dość wrogo nastawionych, którzy na taki koncept, na taką informację, że gdzieś komuś udało się wejść w przestrzeń obfitości, wejść w przestrzeń finansowej wolności, na taką informację zareagowali bardzo alergicznie. Ale to jest dobra wiadomość, bo wiem, że właśnie to hasło, że właśnie ta przestrzeń, jestem bogaczem, jest przestrzenią, obok której obojętnie przejść się nie da. Historie, które opisuję w książce, pochodzą z takich bardzo transformacyjnych momentów w moim życiu, gdzie zmieniało się naprawdę bardzo wiele i podejmowałam bardzo ważne decyzje. Decyzje, które doprowadziły mnie do przestrzeni, w której żyję dzisiaj, do przestrzeni, którą mogę z ręką na sercu nazwać przestrzenią finansowej wolności. Zabawne jest to, że przez chwilę zastanawiałam się, czy wypada mi nagrywać takie wideo w koszulce na ramionczkach, siedząc przy basenie, gdzie pluska woda. Ale myślę, że to jest naprawdę bardzo dobre miejsce, w którym można sobie pozwolić na odrobinę kontrowersji. No i właśnie o tym troszeczkę chcę powiedzieć, o przestrzeniach kontrowersyjnych, bo finanse są ogromnie kontrowersyjną przestrzenią. Ludzie, którzy wyruszają w podróż w stronę wolności finansowej, zawsze stykają się ze swoją własną obawą. Czy jeżeli sięgnę po szmal, nadal pozostanę dobrym człowiekiem? Ja patrzę dzisiaj na moją rodzinę, na moje dzieci, na siebie samą, na to wszystko, co się wokół mnie dzieje i śmiem twierdzić, że w tej przestrzeni, która jest naprawdę dużo bardziej komfortowa niż była kiedyś, bo zaczynałam od zera, bez dachu nad głową, z ogromnymi długami, że właśnie w tej przestrzeni, która jest teraz, jest mi dużo łatwiej dzielić się tym, co wiem, dzielić się doświadczeniem, które mam, pomagać innym ludziom i wyciągać dłoń do tych, którzy nie mają i obawiają się, że nigdy mieć nie będą.
To jest takie miejsce, gdzie naprawdę warto przyjrzeć się wszystkim swoim przekonaniom na temat pieniędzy, bo ta bestia nie jest taka straszna, jak ludzie ją malują. W książce starałam się przedstawić właśnie tę nową perspektywę. Napisałam taki krótki wstęp, który zaczyna się od słów: gdyby pieniądze umiały mówić. I naprawdę wiem, że gdyby umiały mówić, opowiedziałyby nam zupełnie inne historie niż te, które krążą w naszych głowach i nie pozwalają na posiadanie pieniędzy. Ale wracam do przestrzeni kontrowersyjnych. Chciałam z tego miejsca przywołać pewne zdarzenie, którego byłam świadkiem, rozpoczynając swoją zawodową drogę. <laughs> Testowałam w różnych miejscach, wykonywałam naprawdę wiele różnych prac. Jednym z moich przystanków była praca w jednej z londyńskich restauracji, kiedy próbowałam zarobić na swoje studia. Zdarzyło się tam coś ciekawego, <laughs> o czym chcę dzisiaj powiedzieć. Będzie to trochę kontrowersyjne, proszę się przygotować. <laughs> Pracowałam w miejscu, w którym bardzo często, szczególnie w weekendy, pojawiały się grupy mężczyzn. Głównie byli to fani futbolu, którzy w przerwach mieli taki swój bardzo ciekawy rytuał. W przerwach schodzili do toalet, które znajdowały się poziom niżej niż restauracja. Zdejmowali spodnie do kostek i oglądali nawzajem swoje klejnoty. <laughs> Wybaczcie proszę takie kontrowersyjne porównanie, ale muszę nawiązać tutaj do pewnej grupy moich klientów, którzy mówiąc o swoich niedostatkach finansowych, często używają sformułowania: nie mogę tego zrobić, bo jestem za krótki. Nie mogę tego osiągnąć, bo lista jest długa, ale akurat to określenie naprawdę jest tutaj bardzo trafne. Wracając na chwilę do tego zdarzenia z londyńskiej knajpy, dotarło do mnie, dociera do mnie, wiem, że ludzie w przestrzeni finansowej ogromnie porównują siebie nawzajem i przypinają sobie na plecy pewne etykiety, które mówią: ty jesteś lepszy, bo masz, a ty jesteś gorszy, bo nie masz. Ja chciałam w tym miejscu dzisiaj powiedzieć, że tak jak opisałam to w swojej książce, te rzeczy, które naprawdę chcemy robić, te przestrzenie, w które naprawdę chcemy wchodzić, które chcemy eksplorować, one naprawdę nie wymagają wielkich inwestycji. Największą inwestycją jest zrobienie kroku w ich stronę. Jeżeli jest to nasza droga, to wsparcie przychodzi natychmiastowo, od razu, z automatu. To, co nie pozwala ludziom tego wsparcia otrzymywać, to są właśnie etykiety, które przyklejają sobie na plecy, porównując się z innymi. Dlatego na koniec tego krótkiego wideo chcę powiedzieć, że to nieważne, Czym dzisiaj dysponujemy. Czy jest to małe, duże, czy jest tego dużo, mało, czy jest to długie, czy krótkie, czy jest takie, śmakie, czy owakie. Naprawdę to nie jest ważne. Ważne jest to, co zdecydujemy się z tym zrobić. I z myślą o wszystkich, którzy są gotowi zakasać rękawy, są gotowi wyruszyć w tę podróż, w stronę swojej finansowej wolności, z myślą o tych ludziach, którzy są gotowi odważnie stanąć twarzą w twarz ze swoimi ograniczeniami i ze swoimi możliwościami, stworzyłam taką przestrzeń, gdzie można nie tylko w swojej finansowej samotności rozważać swoje za i przeciw, ale spotkać się w grupie bardzo życzliwych ludzi i razem z nimi wyruszyć właśnie w tę piękną podróż. Chciałam zaprosić Cię bardzo serdecznie do dołączenia do programu subskrypcyjnego, do klasy biznes w ramach projektu Jestem Bogaczem. Jest to program, w trakcie którego spotykamy się na telekolach, na zoominarach, na indywidualnych sesjach, które nazywam Gorące Krzesło. Są to sesje z publicznością w obrębie grupy, prywatnej grupy na Facebooku. Jest to przestrzeń, gdzie wspólnie tworzymy, gdzie śmiejemy się ze swoich ograniczeń, gdzie transformujemy te najtrudniejsze schodki, finansowe schodki i nie tylko finansowe schodki. Chciałam jeszcze dodać, że dołączając do tego programu, każdy, kto do niego dołączy, otwiera sobie dostęp do wielu, wielu, wielu nagranych materiałów od początku stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. To jest wiele godzin nagrań, to są wspaniałe, wzruszające często spotkania z ludźmi, to jest wiedza, to jest ta zupełnie nowa perspektywa. Więc jeżeli czujesz w swoim sercu, że bez względu na to, ile masz, bez względu na to, jak krótki czy długi finansowo jesteś, bez względu na to, jakie masz dzisiaj umiejętności tworzenia, generowania nowych źródeł przychodu, jeżeli w środku czujesz, że jesteś bogaczem, to bardzo gorąco zapraszam Cię do tej pięknej przestrzeni.